Cześć! Przed nami rozgrzewka, czyli bardzo ważny element przed każdym treningiem jako przygotowanie do trudnych ćwiczeń, jak również zapobieganie kontuzjom. Taka kompleksowa rozgrzewka powinna składać się z kilku elementów. Najpierw podgrzanie temperatury ciała, następnie rolowanie, później jest stretching i mobilizacja, następnie aktywacja mięśni, które będą pracowały na tym treningu i na końcu potencjacja, czyli to już są takie mocne, dynamiczne akcenty, przygotowanie układu nerwowego do treningu, który za chwilę będziemy robili. Podnieść temperaturę ciała możemy na kilka sposobów. Może to być zwykły bieg bokserski, pajacyki, trucht albo ergometr wioślarski lub airbike. Lepsze są takie elementy, gdzie pracują też kończyny górne, bo za chwilę będziemy pracowali głównie kończynami górnymi. Jak ciało już jest rozgrzane, wtedy przechodzimy do rolowania. Robimy kilka ruchów na wałku tych mięśni, które za chwilę będą pracowały, czyli głównie to będą mięśnie pleców, triceps, trochę klatka, bo to jest głównie angażowane na przeszkodach. Wykonaj kilka dynamicznych ruchów wzdłuż całego mięśnia. Jak znajdziesz jakieś bardziej bolesne miejsce, możesz obrócić się w różnych płaszczyznach, lekko je rozbić. Oczywiście powtórz to na drugą stronę. 5-6 ruchów na plecach, tak samo kilka powtórzeń. Skup się głównie na odcinku piersiowym. Triceps możesz zrobić na wałku albo na sztandze. Pracuj wzdłuż całego mięśnia. Znajdź taką pozycję, żeby plecy Cię nie bolały. Cały czas mocno napięty brzuch, głównie przy rolowaniu klatki piersiowej. Stretching i mobilizacja. Jak już mięśnie są lekko rozluźnione, teraz pora rozciągnąć je, żeby podczas treningu pracowały w pełnym zakresie. Przytrzymaj w takiej pozycji kilkanaście sekund. Następnie dynamiczne rozciąganie klatki piersiowej. Kilka ruchów w różnych płaszczyznach, w bok, w górę.
Unieś ręce kilka razy do góry. Pamiętaj, żeby mieć mocno napięte łopatki i brzuch. Rotacja zewnętrzna i wewnętrzna. Łokcie cały czas są w jednym miejscu. Dodaj na samym końcu taki impuls, żeby powiększyć zakres. Wykonaj to w kilku płaszczyznach. Kolejna rotacja w stawie barkowym. Tym razem kciuk jest jeden w górę, drugi w dół. Również kilkanaście powtórzeń. Złap rurkę PCV trochę szerzej niż barki. Może być to też guma i wykonaj kilka powtórzeń, przekładając rurkę w stronę pośladka i wracając do brzucha. Jeżeli będziesz w stanie, zmniejsz odległość między dłońmi. Wykonaj kilka takich powtórzeń. Można wykonać również rotację raz w jedną, raz w drugą stronę. Stań w rozkroku, możesz złapać mały ciężarek. Jedna ręka schodzi w dół, druga ręka wykonuje obrót 360 stopni. Oczywiście zrób to na dwie strony. 5-10 powtórzeń na każdą stronę. Otwieranie klatki piersiowej. W wykroku dwie ręce są po jednej stronie i każda ręka 5 razy do góry. Pamiętaj, żeby patrzeć za dłonią. Druga ręka schodzisz łokciem do samej ziemi, żeby pogłębić wykrok. Powtórz to na drugą stronę. Również 5 razy w jedną stronę i 5 razy druga ręka. Wykonuj ruch spokojnie, dokładnie. Aktywacja, czyli wzmacniamy te mięśnie, które będą za chwilę pracowały. Na prostych rękach, w klęku podpartym klatka schodzi jak najniżej do ziemi. Później zaokrąglasz plecy, wykonując koci grzbiet. Połóż się na brzuchu, zepnij mocno brzuch pośladek, zgięte ręce, unosisz do góry, spinasz mocno łopatki, następnie 10 sekund przytrzymujesz i wyprost do góry. Wykonaj ten sam ruch na prostych rękach. Nie musisz połączyć dłoni ze sobą. Oczywiście staraj się, żeby ten zakres był jak największy. Aktywacja mięśni brzucha. Pozycja hollow body. Na początku zgięte nogi, ręce idą do przodu. Napięty mocno brzuch, odcinek lędźwiowy przyklejony. Jak chcesz utrudnić, wyprostuj nogi, zjedź nimi trochę niżej i tak samo ręce pociągnij za głowę. Plank na jednej stronie, ciało jest cały czas proste, druga strona tak samo. Plank klasyczny, dłonie się nie łączą, głowa przedłużeniem kręgosłupa. Spięte łopatki. Wykonaj kilka ruchów w trzech płaszczyznach. Ta guma nie musi być wcale mocna. Chodzi o delikatny opór i pracę łopatki.
Następnie weź trochę mocniejszą gumę, zepnij łopatki i ściągaj łokcie mocno do tyłu. W taki sposób zaktywizujesz mięsień najszerszy grzbietu. Zwis pasywny, zwis aktywny. Ważne, żeby głowa szła w stronę drążka i mocno spinać łopatki. Podstawowe ćwiczenie w OCR-ach przed każdą rozgrzewką i biegiem. Potencjacja, czyli ostatnia część rozgrzewki, dużo bardziej dynamiczna, ostatnie przygotowanie przed mocnym treningiem. Wykonaj kilka eksplozywnych ruchów. Może to być dynamiczne podciąganie, mogą być to muscle upy. Łatwiejsza wersja to jest pompka eksplozywna z wybiciem, może być z klaśnięciem. Jest jeszcze prostsze, to jest rzucanie slambolem. Jak najmocniej wypchnąć ją w przód, wyrzut piłki w górę, napięty brzuch, jak najmocniej wyrzucić ją do góry. Można również jak najmocniej uderzyć ją w ziemię.
Ciało już jest rozgrzane. Teraz musimy je przyzwyczaić do tego elementu, na którym będziemy pracowali. Czyli jak planujecie zrobić swing na ringach, to zacznijcie od zwykłego zwisu na ringach, przyzwyczajcie dłonie do tego elementu. Zacznijcie od krótkich ruchów, a dopiero potem przechodzimy do coraz trudniejszych, coraz bardziej wymagających. Powodzenia!